Siemacie, cześć, cześć. Na początku jak zwykle standardowo polecam kanał Czercowa Lenka i swój drugi kanał, no przecież. A przypomnę wam, że zamieściłem już jakiś czas temu filmik. Traktuje on ten filmik o zabezpieczeniu drzwi prowadzących do garażu przed kornikami. Korniki tu się znajdowały. Ja zastosowałem ten preparat, który tam wcześniej w filmiku pokazywałem wam. Iniekcja polegała na posmarowaniu tutaj dołu drzwi. O tutaj posmarowaniu dołu drzwi. Zaraz wam pokażę od środka. Posmarowałem, korników nie ma. O, tak wyglądają te drzwi dokładnie. Tutaj nic już nie ma. Zastosowałem ten preparat, to był chyba ten Xiren. No, takie echo jest, no tak jak jest, no. Ale jest dobrze, nie? Ale używałem też ten Xiren plus, zaraz wam pokażę co. Plus jeszcze ten preparat zastosowałem na belki i krokwie znajdujące się w przestrzeni, że tak powiem, dachowej. To zastosowałem. Także oprócz tego Xirenu zastosowałem jeszcze ten impregnat do drewna na konstrukcję. Drewno konstrukcyjne to jest właśnie. No i tak to zastosowałem. Jak na razie nie widać tam żadnych takich, nie? Bo tam widziałem komentarze, ktoś do mnie chyba też napisał, jak to się tam sprawiło. Także no, jak na razie nic się nie dzieje. Tu macie napisane zabezpieczę przed owadami ten Xiren. Tam taki urywek jeszcze załączę w filmie, to zobaczycie. Ja ze swojej strony kłaniam się wam pięknie. Pozdrawiam was, trzymajcie się. Aha, a to jest koncentrat, jakby ktoś z was chciał, nie? Cena też jest, no nie wiem teraz jak to w czasach tej inflacji, ile to podrożało, ile nie. No ja to kupiłem jakiś czas temu, więc w dobrej cenie. To było też 5 dych chyba. Konie. I tak to się prezentuje. Tu jest Xiren. I tym będę to traktował. To jest takie światło, powiem wam, specyficzne bardzo. Normalnie jak w Seksmisji. Nie wiem, czy wiecie, ale chyba Seksmisja była w stanie wojennym kręcona coś takiego. Ale nie jestem pewien. Także, no, Xiren. Tu rozmawiałem z panem, od którego kupiłem to. I zaraz wam coś powiem.
Bo tutaj był, kochani, taki napis, aceton, nie? Ja zadzwoniłem do tego miejsca, gdzie to kupiłem. No i zapytałem, jak to... Ale nie, no to chodzi o to, że to po prostu ktoś pomylił nalepki, nie? Odkręciłem koreczek, o, faktycznie. Nie jest to aceton, nie? Ja myślałem, że to acetonem się najpierw coś robi, te drzwi smaruje, czy co, no nie wiem. Ale po prostu, no, ktoś po prostu, no nie wiem. Tak jak pan mówi, pomylił nalepki, no i zaraz będziemy działać, kochani, nie? Drzwi przygotujemy. No i druga ważna rzecz, o której nie wolno zapomnieć, środki bezpieczeństwa, nie?